Opowiadanki senioralne. Opowiadanki, historie i wspomnienia mieszkanek i mieszkańców Domu Pomocy Społecznej Budowlani w Warszawie.
Historia lalek. Dawno, dawno temu, za siedmioma górami, za siedmioma lasami była sobie dziewczynka o imieniu Basia, <laughs> która uwielbiała tworzyć rzeczy włas- własnymi rękami i jej największą pasją było robienie pięknych lalek. Miała magiczne, ma, miała magiczny dar robienia laleczek, które wyglądały jak prawdziwe małe czarodziejki z bajki. Basia nie tylko kochała swoje laleczki, ale też kochała dzielić się z nimi z innymi dziećmi, widząc radości, radości i uśmiech na twarzy koleżanek, gdy dawała im swoje ręczne wykonanie lalki, postanow- postanowiła zrobić coś wyjątkowego. Zbliżał się dzień, kiedy miała odbyć się, odbyć się urodziny jej najlepszej przyjaciółki Asi. Basia postanowiła zrobić dla Asi wyjątkową laleczkę na prezent urodzinowy. Przez wiele dni pracowała, aby stworzyć coś niezwykłego. Lalka miała długie, kolorowe włosy, zadarty <laughs> nosek, a na jej ubranku błyszczały małe cekiny, które lśniły w świetle. Kiedy nadszedł dzień urodzin Asi, Basia przekazała jej tę wyjątkową laleczkę. Asia była zachwycona. Miała trzy radości w oczach. Dziewczynka była tak podekscytowana i szczęśliwa, że zaczęła dzielić się radością i pozostałymi koleżankami. Nowa, nowa laleczka Basia zauważyła, jak inne dziewczynki były zachwycone zabawką. Jak bardzo z dziewczynek miała inne marzenia o lalce, która chciałaby mieć oczy Basi. <laughs> Zalśniły, dlaczego nie sprawić, by każda z koleżanek dostała swoją własną, wyjątkową lalkę. Postanowiła zabrać się do pracy nad kolejnymi laleczkami dla swoich przyjaciółek, starając się, aby każda była wyjątkowa, dostosowana do gustu, do konkretnej osoby. Basia szyła sukieneczki z kolorowych materiałów, malowała oczy, plotła warkocze, a spod jej paluszków wychodziły małe cuda.